Cześć, witajcie w Ugotowani T V. Kiedy zaczyna się sezon na bób, to tego dania w moim domu po prostu nie może zabraknąć. Ja po prostu bardzo lubię puree z bobu, dodaję do niego swoje ulubione przyprawy i mięso. W dzisiejszej wersji wybrałam dla Was schab, ale często pojawia się też u mnie to puree w zestawieniu z piersią z kurczaka albo z indykiem. Wybierzcie swoje ulubione mięso, przyprawcie je na swój ulubiony sposób, a potem cieszcie się smakiem tego przepysznego i wyglądającego bardzo ładnie puree z bobu. A nie martwcie się, jeśli odrobina Wam zostanie, bo będziecie mogli wykorzystać jako pastę na kanapki. Gorąco zachęcam do tego, żebyście obejrzeli film, wypróbowali przepis i oczywiście dajcie znać, czy ten przepis Wam zasmakował. Życzę Wam smacznego, a teraz zapraszam do obejrzenia filmu. Mam tutaj bób, on został ugotowany, gotowałam go piętnaście minut w osolonej wodzie, później ostudziłam, nie tak do końca, chciałam, żeby jeszcze był ciepły, ale na tyle, żeby nie parzył w ręce, żeby można było go obrać. Teraz też na patelni równolegle przygotowuję schab. Opruszyłam go solą i pieprzem i po prostu podsmażam go delikatnie na klarowanym maśle. Możecie zamiast schabu spokojnie użyć piersi z kurczaka. Teraz połowę tego bobu odłożę, a drugą zmiksuję. Do miski ścieram jeden duży ząbek czosnku albo dwa małe. Pamiętajcie, że łatwiej Wam będzie obrać czosnek, jeśli przed obieraniem zgnieciecie go dłonią. Wtedy ta skórka, błonka z czosnku praktycznie odejdzie sama. Do tego jedną łyżkę soku z cytryny. Jeśli nie macie cytryny, możecie zastąpić ją na przykład octem winnym albo jabłkowym. Dodaję teraz też śmietanę kremówkę oraz olej. Zamiast oleju możecie dać roztopione wcześniej masło albo margarynę. Jeśli dodacie masło, będzie taki fajny, maślany smak. Całość teraz też bardzo dokładnie zmiksuję, zblenduję, żeby nie było wyczuwalnych grudek. Spróbowałam swojej pasty, swojego puree i muszę jeszcze troszeczkę dosolić. Dodaję zatem troszkę soli i pieprzu, a później całość jeszcze raz zmiksuję, żeby wszystko dobrze wymieszać. Na duży płaski talerz wykładam około trzech albo czterech łyżek puree z bobu i ładnie je rozprowadzam na talerzu, żeby apetycznie to wyglądało. Na koniec zostawiam takie małe wgłębienie na kawałek mięsa. Ciepłe mięso układam na puree, a dookoła wysypuję pozostały niezmiksowany bób.
Dekoruję plasterkami cytryny oraz świeżymi listkami mięty, a talerz do dekoracji posypałam odrobiną słodkiej czerwonej papryki. Życzę Wam smacznego!